Za czym ta kolejka?
<laughs> Jak to w tłusty czwartek. Za tym samym, za pączusiami.
Dzisiaj, dzisiaj objadamy się do, do pełna, a za naszą wschodnią granicą dramat się rozgrywa. Jakie ma pani przemyślenia na ten temat?
Dramat, po prostu dramat. Trzeba współczuć tym ludziom. Mam nadzieję, że to tylko strachy na lachy i na tym się zakończy działanie agresorów.
Bardzo źle, bardzo źle. No i myślę, że wszyscy źle to oceniamy, bo to nie powinno dojść do tego. Mam nadzieję, że ludzie jakoś to rozumieją i może w, w, w negocjacji dojdą do tego, że wszystko będzie okej.
Myślę, do, myślę, że dąży do tego, że będzie ta wojna i my naj, na tym najbardziej ucierpimy, jak zwykle.
No a w zasadzie ta wojna już jest, a Polska jest przygotowana do tej wojny, myśli pan?
Z, trochę brak ludzi mamy w wojsku. Tyle, że co, Amerykańcy przyjadą, pomogą nam, tylko to, żeby rozwalić nasz kraj, a resztą sobie sami, sami, sami sobie musimy radzić.
Trudno cokolwiek powiedzieć, po prostu strach. Oby to do nas nie doszło, nie?
No, chyba każdy się obawia, nie?
Nie wiem tylko, czy mogę odpowiedzieć tak brzydko. Ja bym zabiła tego Putina.
No on jest dosyć dobrze schowany na pewno.
No na pewno, może ma jeszcze słowtura, nie wiadomo, w każdym bądź razie on jest moim zdaniem nienormalny, no i tyle.
Wolałbym, żeby na świecie był pokój i bezpieczeństwo niż takie ataki.
Jak pan ocenia, jak, jak może ta, ten, ta wojna eskalować teraz? Czy my jesteśmy, pana zdaniem, też w kręgu zainteresowań Władimira Putina?
No oczywiście, że tak. No przecież to zawsze tak było. Byliśmy i będziemy w jego tym punkcie zainteresowań.
Chociaż się urodziłam po, po, po wojnie, pokolenie powojenne, ale wszystko jedno, człowiek to wszystko jakoś ma w głowie.
I rakiety spadły niedaleko, w zasadzie kilkadziesiąt kilometrów od polskiej granicy. Myśli pani, że Polska jest, do, jest przygotowana?
Raczej chyba nie. Nie spodziewamy się. Zresztą nie wiemy, czego się spodziewać. Bo Putin, <laughs> Putin to już nie wiadomo, co, o czym myśli. Może chce zawładnąć całą Europą.
Myśli pani, że on jest nieobliczalny, czy to jest jakiś plan?
Nie, myślę, że już jest nieobliczalny. Apetyt rośnie w miarę jedzenia.
Czyli co, zachód Europy?
No, cała Europa.
No na razie wydaje się to dość daleko, ale jest to oczywiście rzecz, powiedziałabym, umowna, bo to bardzo szybko może przejść rzeczywiście tutaj. No, no liczę na to, że uda się jednak powstrzymać prezydenta Rosji.
Jesteśmy należycie chronieni, myśli pani, przy, przez na przykład nasze wojsko?
Ciężko mi powiedzieć, nie znam stanu wyposażenia. Myślę, że wielki sprawdzian teraz przed naszym wojskiem i w ogóle przed sojuszem, w którym jesteśmy, czyli przed, przed NATO.
Sytuacja, uważam, no, trochę przerażająca, że jest to tak blisko nas, co się dzieje w takiej, no, w kraju, no, w Europie, no, w centralnej części. I naprawdę jest to niespodziewane bardzo. W sensie, no wiadomo było, co Rosja szykuje, ale no, ciężko było w to uwierzyć, że to się w ogóle wydarzy.
Ludzie myśleli pewnie, że trochę dłużej to potrwa. No nikt się nie spodziewał, że to w tym momencie nagle wstajesz i w wiadomościach wszyscy mówią, że no wojna się zaczyna.
No zwariował ten Putin po prostu, no głupek.
Ja myślę, że on w ogóle nie tylko nieobliczalny, wstrętny wręcz. Jak można się dopuszczać czegoś takiego?
Nie boję się na razie o nas, ale przerażony jestem tym, co się dzieje tam. No, nie wiadomo, co ten, wiadomo o kogo chodzi, mhm. jest w stanie jeszcze wymyślić.
A myśli pan, że on jest jakiś nieobliczalny, czy to jest jakiś plan jego? Putina oczywiście.
Jedno i drugie. Jedno i drugie, ale planu e, nieobliczonego człowieka nie da się przewidzieć.
A myśli pan, że Polska jest przygotowana na ewentualny konflikt?
Nie, do, nie za bardzo. Nie, nie jestem pewien, przynajmniej jeżeli e, sama miałaby e, w tym uczestniczyć, to nie za bardzo.
Temat wojny jest strasznie abstrakcyjny, człowiek o tym nie myśli, kiedy to dopiero nie przychodzi. I nie wiem w ogóle, jakbym się zachował, bo jak to sytuacja wyglądała. Ciężko jest to dla mnie przewidzieć.
Nasz kraj mało jest pewnie przygotowany i ogólnie Europa. Nie wiem, jak się zachowają.
A myślicie, że Putin jest nieobliczalny, oszalał, czy to jest jakiś plan?
Plan. No, dzisiaj rozmawialiśmy o tym w szkole, że to jest bardziej złożony plan raczej, że wie, kiedy coś się stanie i on to nie jest tak, że sobie nagle.
Jesteśmy wspierani, należymy do NATO i myślę, że raczej powinno być wszystko dobrze, że nie damy się tak samo.
Możemy liczyć na naszych sojuszników.
Tak jest.
Wolę nie komentować tego.
Dużo wojska przyjechało do nas teraz, także może będzie dobrze.
Zawsze myślę, że my Polacy jesteśmy prężni.
Myślę, że jak sojusznicy nie pomogą, to się może zapędzić dalej pan Putin.
Trochę się boję, mimo że mieszkam w Szczecinie.
Myślę, że on zdaje sobie sprawę z tego, że jak on zaatakuje atomowo, to inne kraje, które też dysponują taką bronią, też zaatakują jego. No nie jest to ekonomiczne dla niego. Nie.
Tak, a, ale świat już będzie zrujnowany.
Świat będzie zrujnowany, ale jego świat też nie będzie miał już czego podbijać, jeśli on zaatakuje atomowo.
Zachód na razie tylko straszy sankcjami.
To prawda i te sankcje, z tego co się orientuję, są na razie jak ukłucie komara. No zobaczymy. Ja mam nadzieję, że się sytuacja nie rozwinie, bo nikomu ta wojna nie jest potrzebna w dwudziestym pierwszym wieku.
No wojny to bym nie chciała.
Nikt by nie chciał, ale, ale to już kilkadziesiąt kilometrów od naszej granicy spadły rakiety w okolicach Lwowa.
Ale ja myślę, że może jakoś to się rozejdzie i nie będzie tak strasznie. No musimy mieć nadzieję, że będzie dobrze. Znaczy lepiej jak jest. Że nie, że nie będzie wojny, bo tego, tego nie chcemy.